Cześć! Witaj w dzisiejszym odcinku, w którym zobaczymy razem zwroty, które tworzymy z czasownikiem tomber w języku francuskim. Także jesteś gotowy? Zaczynajmy! Alors, przede wszystkim, co to znaczy tomber, bo być może nie wiesz. Tomber po francusku to znaczy spaść, upaść. Na przykład, oj, mój długopis upadł. Mon bic est tombé. Ok? Ale tutaj zobaczymy różne zwroty, które nie są tak dosłownie przetłumaczalne na polski, ale postaram się Wam troszkę to przetłumaczyć, żeby troszkę tak jaśniej i logiczniej było. Także zaczynajmy z pierwszym, jest to tomber amoureux, tomber amoureuse, co oznacza zakochać się, bo w języku francuskim upadamy w miłość. Także zakochać się i w przykładowym zdaniu on zakochał się w tej pięknej dziewczynie. Il est tombé amoureux de cette belle fille. Numer 2. Tomber dans les pommes. Zemdleć. Tomber dans les pommes. Upaść w jabłka. Tak, tak. Także tomber dans les pommes, zemdleć. No i w przykładzie jego syn zemdlał wczoraj wieczorem. Son fils est tombé dans les pommes hier soir. Zatrzymamy się tu. Pamiętaj o subskrypcji tego kanału i o zostawieniu łapki w górę. Lecimy dalej. Numer 3. Tomber enceinte, co oznacza zajść w ciążę. Tak, tak, po francusku upadamy w ciążę. Także jeszcze raz tomber enceinte. No i w przykładzie ona próbuje zajść w ciążę. Powiemy elle essaye de tomber enceinte. Numer 4. Tomber en panne. I tutaj powiem Wam szczerze, że ciężko było mi znaleźć takie tłumaczenie tego, bo nie ma w języku polskim, ale to chodzi o zepsuć się. Ok? Na przykład mój samochód się zepsuł, ma voiture est tombée en panne. Ale tutaj mi ciężej było znaleźć tłumaczeniu, bo po francusku też możemy powiedzieć je suis tombé en panne. Zepsuł mi się samochód. Także je suis tombé en panne to jest całkiem prawidłowe i często używane, jak samochód się zepsuje. No i nawet jak stoicie na drodze i zepsuł Wam się samochód, to możecie zadzwonić na policję i powiedzieć: dzień dobry, zepsuł mi się samochód na autostradzie na przykład. Bonjour, je suis tombé en panne sur l'autoroute. Także to jest zwrot, który jest używany, voilà, jak zepsuje Wam się samochód, no jak ktoś pływa statkiem, no to też można powiedzieć le bateau est tombé en panne, l'avion est tombé en panne, że samolot się zepsuł i jest na przykład lot przeniesiony na inną godzinę. Także to jest zwrot, który jest używany. No i numer 5, tomber malade, co oznacza zachorować. Tak, tak, znowu upaść w chorobę. No i w przykładzie ona choruje bardzo rzadko. Elle tombe rarement malade. To jest wszystko w dzisiejszym odcinku. Był krótki, ale ciekawy. To są zwroty, które naprawdę są używane w życiu codziennym po francusku, także warto ich się nauczyć i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!